Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Święta już naprawdę są bardzo, bardzo blisko, więc chyba czas pomyśleć o tym, jak udekorować choinkę. A być może macie już te choinki udekorowane. U mnie zazwyczaj jest tak, że choinka jest ubierana, no tak mniej więcej na tydzień, na 2 tygodnie przed świętami. Ale wiem, że w wielu domach jest ubierana na przykład w Wigilię, ale też na Mikołaja, więc napiszcie, czy wy już macie ubraną choinkę i kiedy to zrobiliście, no i jak wygląda ta wasza choinka. A ja dzisiaj wam opowiem, dlaczego moja choinka wygląda tak, jak wygląda, no i opowiem, jak co roku wygląda ubieranie tej choinki. W tym roku, moi drodzy, wybrałem jako drzewko świąteczne jodełkę. Ja właściwie co roku wybieram co innego. W zeszłym roku miałem sosnę, 2 lata temu robiłem taką choinkę, zresztą widzieliście już, jak robiłem taką na zewnątrz, więc co roku daję co innego i daję różne wielkości. W tym roku przypadło to tak, że tą choinkę nie mam jakąś bardzo wysoką, natomiast jest bardzo bogata, bo te ozdoby, które mamy, właściwie weszły w całości na tą choinkę, a wcześniej wchodziły na taką pół metra wyższą. A co ja mam na tej choince, to chodźcie, to Wam pokażę. Moi drodzy, od kiedy władanie nad choinką w naszym domu przejęły dzieci, czyli mniej więcej od 5 lat, to one ubierają choinkę i właściwie one decydują, co na tej choince się znajdzie. Jak możecie zobaczyć, jest tu mnóstwo różnych rzeczy, tak naprawdę rzeczy, bo nie tylko ozdób, ale również innych elementów. Nie ma cukierków, jakoś nie dajemy cukierków na choinkę, chociaż w wielu domach się daje. Natomiast są rzeczy, które są ręcznie wykonane przez dzieci i co roku coś dokładają, co roku coś nowego się pojawia. Są również takie elementy typowo dziecięce, czyli jakieś mikołajki, takie pluszowe, aniołki, bałwanki i wszystko to jest mniej więcej w jednej barwie, bo tylko jakby nad tym troszeczkę gdzieś tam sprawujemy pieczę, żeby to nie było tak bardzo, bardzo kolorowo, ale mniej więcej tak świątecznie jest. Zobaczcie, na przykład w tym roku dzieci wykonały z takich patyczków Do sprawdzania, czy gardło jest czerwone. Takie ozdoby. Mamy Mikołajka, jednego i drugiego. W jaki prosty, szybki sposób można takie ciekawe dekoracje zrobić. Przyznam szczerze, że one są naprawdę takie bardzo, no, bardzo słodkie nawet, bo jak wiszą na choince, to nawet nie widać, że to jest wykonywane przez dzieci, tylko po prostu jakby można było to kupić. Nawet tak super to wygląda. Tych ozdób, które robiły dzieci, jest naprawdę tutaj więcej, ale chciałbym Wam pokazać jeszcze dwie. Pierwsza, na tej rolce po papierze toaletowym zrobiony reniferek. Zobaczcie, jaki super. Dzieci często wykonują takie ozdoby na zajęciach w szkole, więc to też te kreatywne pomysły przynoszą później do domu i w domu również robią. A tutaj naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna ozdoba. Też wykonana z elementami pozostałości po tej rolce z papieru toaletowego i włóczką takiego mamy Mikołajka, właściwie tutaj pomponik plus czapka. Taki to jest naprawdę super. Słuchajcie, tyle tych ozdób na choince, więc od razu mówię, że proces ubierania choinki u nas jest zawsze bardzo burzliwy, bo każdy chce gdzieś coś powiesić i zawsze w tym miejscu, gdzie któreś dziecko chce coś powiesić, to drugie też chce powiesić. Więc trzeba znaleźć jakiś konsensus, dlatego fajnie jest, jak jest na przykład podzielona choinka na sekwencje, że dolna część jest na przykład w jakimś innym ozdobami, u góry troszeczkę więcej ozdób. U nas jest na przykład tak, jeśli mamy te bombki szklane, bo na przykład niektóre bombeczki są wykonywane gdzieś tam na jakichś zajęciach i są szklane, to są bombki rysowane przez moje dzieci, to one oczywiście idą do góry, żeby nie spadły. Niżej idą te takie, które są nietłukące, czyli albo jakieś właśnie styropianowe, albo takie ozdoby drewniane i wtedy taki mamy układ i się dzielimy, kto gdzie zawiesza. Tam, gdzie dzieci nie sięgną, to ja zazwyczaj sięgam i wieszam, więc ten proces jest naprawdę bardzo burzliwy. Napiszcie również Wy, jak to u Was wygląda, czy te ozdoby macie co roku jakieś nowe, czy co roku powtarzacie te ozdoby, czy może coś dodajecie. Są pewnie takie domy, w których ozdoby mają po kilkadziesiąt lat i to jest naprawdę super, bo wtedy możemy zobaczyć, co było w danym terminie, w danym roku, w każdym domu modne, powiedzmy, modne. Moi drodzy, u mnie w domu oprócz oczywiście choinki są różne inne dekoracje na święta, ale jest jedno szczególne miejsce zaraz przy wejściu do domu, które, a jak już tutaj tworzyłem to miejsce, to zrobiłem sobie taką wnękę podświetlaną, w której właśnie mam różnorodne dekoracje. I zaraz tam pójdziemy, zobaczycie, co ja teraz mam, no i co zrobię w związku z zbliżającym się Bożym Narodzeniem. Ale zanim tam pójdziemy, to proszę Was o subskrypcję i koniecznie napiszcie, jak u Was wyglądają przygotowania do świąt i czy macie już choinkę ubraną.
Słuchajcie, przyprowadziłem Was do mojego przedpokoju, w którym mam specjalną wnękę. Jak projektowałem tutaj to wnętrze, to tak sobie wymyśliłem, że muszę mieć taką wnękę, w której będę zmieniał dekorację. No i jest wnęka podświetlona, w której zawsze są te gałęzie, wysuszone gałęzie, a w międzyczasie w każdej porze roku zmieniam tą dekorację. Jak widzicie, tutaj są takie suszone elementy, to jest pozostałość jeszcze po takiej późnojesiennej dekoracji. Mamy trawy, mamy jakieś czosnki. Teraz to usunę i zrobię taką typową bożonarodzeniową dekorację w tej wnęce. Słuchajcie, właściwie zmieniam tą dekorację 4-5 razy w roku i tak naprawdę najbardziej lubię zmieniać na taką dekorację bożonarodzeniową i taką wiosenną, nawet nie stricte wielkanocną, tylko wiosenną, bo wtedy dodaję tutaj trochę bazi, troszeczkę jakichś takich ozdób na Wielkanoc. Później mam taki czas, kiedy mam letnią dekorację, no i później jesienną. Takie są zawsze. Czasami jeszcze gdzieś tam wrzucę lub zmienię, jak mi się o czymś przypomni, to zmienię na jakąś inną. Teraz, jak zobaczycie, wyciągnę te wszystkie elementy, które są tutaj w tym momencie zbyteczne. No i dam sosnę wejmutkę, bo to jest sosna, którą ja najbardziej lubię, oraz ozdoby, takie stricte ozdoby jak na choinkę, no, które będziemy tutaj rozkładać po całości. Moja ulubiona sosna, sosna wejmutka. Zobaczcie, jakie ona ma piękne kształty, tak się super wygina. No i tutaj w tej wnęce naprawdę zrobi robotę. Gałęzie, które są już określone takie, bo one mają już określone formy, ja je przymocowywałem, słuchajcie, bardzo długo, aż w końcu znalazłem odpowiedni układ tych gałęzi. Tam u góry jeszcze była jedna i chyba na dole była jeszcze jedna, ale wyciągnąłem, bo w pewnym momencie mi nie pasowały. Natomiast wejmuta, oczywiście ona zaschnie, ale to jest dekoracja na krótko, więc ja później ją zmienię pewnie już za chwilę na jakieś wiosenne. Powiedzmy za miesiąc już zacznę zmieniać, ale Super jest ta wejmuta. Tam pod tym jest normalnie styropian i ja to po prostu wbijam w styropian. Już po kilku latach jest tak, że te dziurki w styropianie są takie, że akurat pasuje do tego, że mam tam włożyć właśnie tą gałązkę. No i te gałęzie, zobaczcie, będę przeplatał gdzieś tam pomiędzy tymi suchymi już pędami, tymi gałęziami i one wtedy super tutaj stworzą taką przestrzeń. Słuchajcie, dołożyłem już tą wejmutę i tak naprawdę można by już tak zostawić, bo to już daje super, super efekt. Światła, które są gdzieś tam od spodu zamontowane, powodują, że właściwie nie musimy żadnych światełek na święta tutaj dodawać, aczkolwiek jak ktoś chce, to oczywiście można dać tutaj dodatkowe podświetlenie. Ja teraz dodam ozdoby, bo zawsze jest tak, że wkładam tutaj ozdoby, nie zostawiam samych gałęzi. Mam te ozdoby, które częściowo są na choince, a częściowo troszeczkę podobne, bo tutaj już nie będzie tak bardzo dziecięco, tutaj będzie już tak bardziej po mojemu. No ale dodam tych ozdób. Mam i jakieś bombeczki, mam i jakieś takie jabłuszka czerwone, żeby takiego akcentu tutaj dodać. Bombki z podobnym wzorem, co mam płytki. Część płytek mam właśnie w takim wzorze tutaj, więc żeby nawiązać troszeczkę. Mam też takie rustykalne bombki duże, te bardzo, bardzo lubię, oraz sopelki. Sopelki, które sprawdzają się tutaj naprawdę wyśmienicie, bo one dają piękny taki kształt, nie tylko okrągłą formę, ale również takie wiszące formy. I to jest tak naprawdę wszystko, ale przygotowałem w sumie jeszcze nie wszystko. Przygotowałem jeszcze takie ozdoby drewniane, które mają dużą powierzchnię w jednym kolorze, żeby uspokoić troszeczkę całą tą kompozycję. Więc tutaj będą i jakieś aniołki, i jakieś buty, i jakiś pewnie bałwanek się zdarzy i to fajnie będzie mi tutaj wszystko uspokajać.
Słuchajcie, tutaj jak z każdą dekoracją na Boże Narodzenie, można dokładać, dokładać i dokładać, no ale trzeba sobie w końcu powiedzieć dość. Uważam, że jest wystarczająco. Tak jak wspomniałem, już same te gałązki od wejmuty były ładne. Dodałem tych elementów, o których mówiłem. Mam finalną wersję tej dekoracji. Dajcie znać, moi drodzy, czy podoba Wam się taka wnęka, a może macie coś podobnego u siebie, to też dajcie znać. No i nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym odpowiem na Wasze pytania. To będzie takie Q&A pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. Zapraszam, bo naprawdę było dużo ciekawych pytań.